Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Stopy w Polsce, co dalej? Co dziś zrobi RPP? Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania tych wpisów, jeżeli uważacie, że niosą one jakąś wartość. Zaczynamy! Stopy w Polsce, co dalej? Co dziś zrobi RPP? Zaczynamy fascynującą końcówkę tego tygodnia. Od dzisiejszego dnia będziemy dostawać serię ciekawych informacji ze sfery makroekonomicznej. Będziemy poznawać, jaka jest faktyczna kondycja gospodarki, dlatego też naprawdę bardzo wiele będzie się działo i dane, które są przed nami, będą miały potencjał ku temu, żeby wzmocnić tendencje, które pojawiły się podczas pierwszej sesji po długim weekendzie w Stanach Zjednoczonych, albo też ją zanegować. O tym będziemy sobie też dzisiaj mówić, natomiast najciekawsze są oczywiście perspektywy co do polityki monetarnej w Polsce, czyli stopy w Polsce, co dalej, co dziś zrobi RPP. I pierwszy wykres pokazuje jednoznacznie, że nikt z ankietowanych nie spodziewa się, żeby stopy procentowe w Polsce spadły podczas dzisiejszego posiedzenia. Nie wiadomo, o której godzinie będzie to posiedzenie, ale myślę, że między godziną 14 a godziną 16 czasu Warszawa poznamy taką decyzję. Ale pytanie jest też istotne, co dalej ze stopami procentowymi. W ostatnich tygodniach, w ostatnim miesiącu pojawiła się złagodzona wersja tez, które przedstawiał nam profesor Glapiński. Wcześniej mówił, że do 2026 roku nie ma mowy o obniżkach stóp procentowych, jednak w sierpniu pojawiły się słowa, które trochę modyfikują tą narrację i tutaj prezes sygnalizuje, że w 2025 roku może Rada rozważać obniżanie stóp procentowych, ale zobaczmy, jak rynek widzi te perspektywy, w którą stronę się nastawia i co tutaj według wskazań rynkowych widzimy na perspektywach i przy szukaniu odpowiedzi na pytanie stopy w Polsce, co dalej. Widzimy, że w perspektywie następnych 6 miesięcy, czyli pod koniec pierwszego kwartału 2025 roku, rynek widzi jedną obniżkę stóp procentowych o klasyczne 25 punktów bazowych. Prawdopodobnie ta decyzja będzie miała miejsce w lutym albo w marcu, ale raczej w marcu należy 2025 roku spodziewać się kolejnej obniżki stóp procentowych, ponieważ przypominam, że rok temu dokładnie rozpoczął się cykl obniżania stóp procentowych w Polsce Teraz w 2024 mamy pauzę. Wygląda na to, że w tym roku nie należy jednak zakładać jakiejkolwiek zmiany w polityce monetarnej, ale następna w cyklu obniżka jest przez rynek przewidywana na okolice końcówki pierwszego kwartału 2025 roku. A jakie są perspektywy co do stóp procentowych w terminie za 12 miesięcy, czyli pod koniec trzeciego kwartału 2025, we wrześniu 2025 roku? I w tym wypadku widzimy, że inwestorzy spodziewają się, że stopy procentowe spadną w Polsce o 100 punktów bazowych, czyli będzie 4 razy po 25 punktów bazowych obniżek stóp procentowych. I wygląda na to, że rynek spodziewa się, że rozpoczęta kolejna faza obniżek stóp procentowych w marcu podczas każdego kolejnego posiedzenia przyniesie nam w takiej sytuacji cięcie o 25 punktów bazowych i że za rok dokładnie będziemy na stopach o ponad 100 punktów bazowych niżej niż to jest przez rynek dyskontowane teraz. To, jakie są oczekiwania co do stóp procentowych, stopy w Polsce, co dalej, jest też pochodną tego, jakie będą oczekiwania inflacyjne, co się może wydarzyć w Polsce z inflacją, która, jak pamiętamy, w lipcu i za sierpień zaczęła pokazywać tendencję wzrostową, jednak jest to bardzo zgodne z tym, jakie są konsensusy rynkowe oraz jaka była prognoza, jaka była projekcja Narodowego Banku Polskiego odnośnie perspektyw inflacyjnych. A taką jedną z lepszych metod, żeby badać, jakie są perspektywy co do przyszłości inflacji, jest zachowanie polskich obligacji, obligacji dziesięcioletnich, ich rentowności. I jeżeli te perspektywy na inflację mają pokazywać jej spadek i mają także zwiększać szanse na to, że będą kolejne obniżki stóp procentowych, to powinniśmy spaść na rentowności poniżej 5%. Ten poziom ma coraz większe znaczenie, pełni rolę punktu odniesienia. Jak widzimy, w ostatnich tygodniach nie udało się pokonać tego poziomu, co oznacza, że na razie cały czas rynek zakłada, że długoterminowe perspektywy inflacyjne dla naszego kraju oscylują w okolicach 5%. Może być ciężko spaść niżej, ale każdy spadek, gdyby wystąpił, bardzo sprzyjałby tezie o tym, że czekają nas nie tylko obniżki stóp procentowych w skali mocniejszej i głębszej niż wcześniej zakładali, ale także, że możemy być świadkami kolejnej fali hossy na polskich obligacjach. Będziemy się temu intensywnie przyglądać. Bramą wejściową do inwestowania na polskim rynku, bez względu na to, czy to obligacji, czy rynku akcyjnego, czy rynku nieruchomości, jest polski złoty. I w tym wypadku warto także monitorować, co tutaj się dzieje. Przede wszystkim obserwujemy na Indeksie polskiego złotego wielką siłę krajowej waluty. Względem euro widzimy tutaj konsolidację, która od wielu miesięcy się tworzy ze wsparciem w rejonie 4,25. Nie jest to przypadkowe miejsce. Przypomnę, to jest miejsce, gdzie przebiega wielka 14-letnia linia trendu wzrostowego, średnie kroczące na wykresach miesięcznych, potężne wsparcia, więc obrona tych poziomów nie powinna nas dziwić. Natomiast warto zwrócić uwagę, że równolegle na parze dolar do złotego przeszliśmy przez poziom 3,88, 3,90, czyli strefę wcześniejszych wielomiesięcznych wsparć, więc polski złoty, w szczególności względem amerykańskiego dolara, ma potencjał ku umocnieniu. Oczywiście od eurodolara zależy to, co się wydarzy przede wszystkim na tendencji na polskim złotym, na indeksie, jednak czynniki lokalne, które moim zdaniem mają około 30% wagi w sile albo słabości polskiego złotego, czyli perspektywy co do obniżek stóp procentowych będą istotne, ale dzisiaj możemy nie uzyskać informacji, które zmienią perspektywę co do przyszłych stóp procentowych, które bardziej mogłyby zmienić te oczekiwania, ale przypomnę, jutro ma prezes Glapiński swoje wystąpienie i będzie to wtedy bodziec, może to być wtedy impuls ku temu, żeby dokonać większej zmienności, większego przesunięcia, nie tylko w oczekiwaniach co do przyszłości stóp procentowych, ale także względem tego, co się wydarzy na polskim złotym. Przypominam, jeżeli prezes Glapiński będzie się upierał przy swoim jastrzębim podejściu, czyli będzie upierał się, że do 2026 stopy w Polsce nie spadną, będzie to czynnik silnie zachęcający do aprecjacji, czyli umocnienia polskiego złotego, a gdyby dodatkowo euro złotym spadł poniżej tego kluczowego poziomu 4,25, wystąpi wielka, silna zachęta ku temu, żeby wierzyć w to, że znacząca część tego kapitału zagranicznego, który jest lokowany teraz w polskiej walucie, przepłynie na rynek akcyjny i że indeks giełdowy będzie miał potencjał nie tylko ruszyć w kierunku maksimów hossy, ale także przebić całą strefę 2600-2650, więc od polskiego złotego naprawdę bardzo wiele zależy. No i teraz perspektywa światowa. Wczoraj poznaliśmy wskaźnik ISM dla sektora przemysłowego dla Stanów Zjednoczonych. Proszę zwrócić uwagę, że pierwszy raz od kilku miesięcy wskaźnik wzrósł, jednak jesteśmy na poziomach niższych niż 50 punktów. Były też dane gorsze niż chciał konsensus rynkowy. Dzisiaj mamy dane dotyczące sektora usługowego, wskaźniki PMI dla strefy euro. Mamy także wskaźnik zbiorczy dla całej gospodarki, czyli wskaźnik Composite. Będziemy je oczywiście porównywać między różnymi regionami w świecie. Będziemy czekać na dane ze Stanów Zjednoczonych. Mamy dzisiaj dane o zamówieniach fabrycznych i zamówieniach na dobra trwałego użytku. Te dane mogą mieć znaczenie dla rynku, żeby ocenić skalę oczekiwań względem miejsca, gdzie jesteśmy w cyklu gospodarczym, więc im dane gorsze, tym mogą być źle odebrane przez rynki finansowe. Będziemy mieć także dzisiaj o godzinie 15:45 decyzję Banku Kanady w sprawie stóp procentowych i w tym wypadku rynek zakłada obniżkę o 25 punktów bazowych. Będziemy mieć także dane o inflacji producenckiej w strefie euro i w tym wypadku pamiętamy, że cały czas mamy deflację na inflacji producenckiej, jednak wychodzimy powoli z tego negatywnego zjawiska i im niższa deflacja, czyli im wyższy ten wskaźnik, im bliżej zbliżony do poziomu zero, tym bardziej faworyzuje scenariusze, które mówią o tym, że wchodzimy w kolejną fazę ożywienia gospodarczego. No i teraz szybki przegląd tego, co się wydarzyło. Wczoraj inwestorzy w Stanach Zjednoczonych, tak jak była mowa podczas wieczornego wczorajszego live'a, wystraszyli się, że wrzesień przyniesie nam spadki, stąd też mamy wyraźne już odbicie od potencjalnych oporów, zwłaszcza indeks Standard & Poor's i indeks Nasdaq kontynuują ruch w dół. Relatywna słabość Nasdaqa jest lepiej widoczna. Przypominam jednak, że w okolicach 19 tysięcy punktów mamy ważny punkt odniesienia, ważne wsparcie, więc inwestorzy wkrótce na fali także oczekiwań co do tego, jakie będą dane z rynku pracy, mogą zawrócić, bo przypomnę, to rynek pracy zadecyduje o tym, czy mamy spadki, czy też nie we wrześniu, bo jeżeli się okaże, że mamy ożywienie gospodarcze, to znacząca część inwestorów będzie moim zdaniem uważała, że jest to pretekst ku temu, żeby nie dyskontować negatywnych zjawisk w amerykańskiej gospodarce, a giełdy, które spadają, moim zdaniem dyskontują to, że część inwestorów boi się zjawiska recesji, znaczącego spowolnienia gospodarczego, hard landingu na przestrzeni następnych miesięcy. Więc dane z rynku pracy odpowiedzą nam na pytanie, czy spadki są uzasadnione, czy też nie. Mamy dzisiaj także sesję spadkową w Azji, zwłaszcza w Japonii. Giełda w Chinach zachowuje się troszeczkę lepiej niż to, co się dzieje w Japonii. Mamy także cofnięcie od poziomu oporu 19 tysięcy punktów na indeksie DAX, ale budzimy się, euro-dolar nie chce dalej pokazywać umocnienia amerykańskiej waluty i wraca w rejon strefy 1,1070. Przypomnę, to jest bardzo ważny, długoterminowy ruchomy opór, więc prawdopodobnie do danych z rynku pracy nie uzyskamy ostatecznej odpowiedzi, czy ten poziom zostanie trafiony, czy też Będzie zwrot ku tendencji osłabienia amerykańskiej waluty z tych poziomów, a to jest po części dobra wiadomość dla rynków wschodzących oraz do surowców, które generalnie traciły. I dzisiaj o poranku widzimy wzrost cen złota, widzimy kontynuację spadków ceny ropy naftowej poniżej 70 dolarów. Jest to jednak sygnał, że testujemy teraz potężne wsparcia w rejonie 67-70 dolarów, dolne ograniczenie wielomiesięcznej konsolidacji i zobaczymy, czy wkrótce pojawi się popyt, który będzie chciał podbić cenę i doprowadzić do tego, że ta konsolidacja będzie utrzymana. I na koniec widzimy także mocne wstrząśnięcie, impuls spadkowy na Bitcoinie, który sięga poziomu 55 tysięcy dolarów. Dzisiejsza nocna faza notowań zaczyna testować dolne ograniczenie poziomów, które były wyznaczone jako minimalne w ostatnich miesiącach. Zbliżamy się także do dolnego ograniczenia półrocznego kanału spadkowego. No i pytanie jest, czy Bitcoin się obroni, czy też nie. Przypominam, Bitcoin jest teraz mocno skorelowany z jakimiś informacjami dotyczącymi amerykańskiej polityki, które zmieniają perspektywę szans Donalda Trumpa na urząd prezydenta. Więc skoro Bitcoin tak mocno spadł, to prawdopodobnie w nocy pojawiły się informacje, które zmniejszyły szanse Donalda Trumpa na urząd prezydenta i wkrótce pewnie je poznamy. Na pewno do tego tematu wrócimy. Tak wygląda sytuacja. Stopy w Polsce, co dalej? Zapowiada się ciekawy dzień, a zwłaszcza to, co się wydarzy jutro podczas konferencji prezesa Glapińskiego, więc trzymajmy rękę na pulsie. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!